Pierwszego września dwa tysiące dwudziestego drugiego roku o godzinie dziewiątej w Zespole Szkół Samochodowych imienia Tadeusza Kościuszki we Włocławku zainaugurowano rok szkolny dwa tysiące dwudziesty drugi dwa tysiące dwudziesty trzeci. Podczas uroczystości dyrekcja, grono pedagogiczne oraz uczniowie starszych klas przywitali osoby rozpoczynające naukę w samochodówce. Tradycyjnie w trakcie części oficjalnej reprezentanci społeczności szkolnej złożyli kwiaty pod obeliskiem upamiętniającym tragiczny los mieszkańców Grzywna. Przypomnijmy, że pierwszego września to także dzień wybuchu drugiej wojny światowej. Za część artystyczną odpowiadała szkolna orkiestra.
Właśnie rozpoczęliśmy w Zespole Szkół Samochodowych imieniem Tadeusza Kościuszki we Włocławku nowy rok szkolny dwa tysiące dwudziesty drugi dwa tysiące dwudziesty trzeci. Przed nami wiele wyzwań. Przepowiada się, że to ma być rok trudny, ale my sobie radzimy z trudnościami i myślę, że ten rok będzie pełen sukcesów i skończy się dla wszystkich szczęśliwie, to znaczy dla uczniów, że otrzymają promocję do klas wyższych, kończący na pewno ukończą szkołę i bardzo dobre osiągną wyniki na egzaminach zewnętrznych, czego sobie i wszystkim uczniom oraz nauczycielom i pracownikom naszej szkoły życzę.
Po uroczystości zapytaliśmy uczniów o ich wakacyjną aktywność.
Jak spędziłeś wakacje?
Bardzo dobrze, bawiłem się, byłem szczęśliwy. Wróciłem do szkoły jeszcze bardziej szczęśliwy.
No, wrzuciło się na luz, jakieś się tam ruchy zrobiło, no było dobrze, było dobrze.
Pierwszy miesiąc spędziłem nad morzem, w drugim wróciłem na treningi, było to aktywnie sportowo dobrze oraz myślałem już nad powrotem do szkoły.
Jak spędziłeś tegoroczne wakacje?
Trenowałem.
Warto nadmienić, że dla pierwszoklasistów nie był to pierwszy kontakt z nowymi koleżankami i kolegami. dwudziestego szóstego sierpnia mieli okazję uczestniczyć w spotkaniach z wychowawcami. Uczniowie branżowej szkoły pierwszego stopnia ponadto wzięli udział w prezentacji programu patronackiego, którą przeprowadzili przedstawiciele Lorenz Logistic Polska.